No i dobra, jesteśmy z powrotem.
<laughs> Tak, cześć.
I czegoż to żeśmy się dowiedzieli? Czegoś bardzo ciekawego.
Tak.
Jesteśmy kompletnymi idiotami. Albo to, albo jest źle wyjaśniony nasz obiektyw. Czekaj, właśnie. Jeszcze jedna rzecz, którą trzeba sprawdzić. Co jest napisane w notce?
Co? To może choć najpierw wyjdziemy stąd, co?
Bo nie pamiętam, żebym przeczytał nam obiektyw.
Łosit, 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 łosit.
Nie, w obiektywie też nie ma nic konkretnie napisane o tym, co mieliśmy zrobić. A zaraz wam powiemy, co mieliśmy zrobić, jak tylko stąd wyjdziemy.
Tak. Tylko stąd wyjdziemy. Tylko jak my się... Gdzie tu był portal?
Nie wiem, mam lag.
Stary? To nie jest to miejsce.
Co no nie mów. Dobra, wiesz co? Ja mam na to sposób.
Co, zabijesz się?
Yep.
A staff jak będzie nam jeszcze potrzebny dalej?
Nie wydaje mi się, żeby coś nam było potrzebne, jakby co, to sobie zespełnimy.
Oszukista. Ale zastanawiam się, czemu tak dropuje ten.
Oszukista. Oszukista, nie oszukista, mamy lagi, ja idę się zabić. Geronimo.
<laughs> Nawet ci nie wyszło to.
Fuck it, wykąpię się.
Nawet zabić się nie potrafisz.
Wykąpię się w lawie. Dobra. Też tu wracaj.
A zresztą ja nie mogę.
To czemu?
Bo mam Diamond Pickaxe.
Dobra, to sobie <laughs> zespałnisz, no dawaj, bo zajmie ci to 3 godziny.
Oj tam nie marudź. <laughs> Przynajmniej jedną serię z Minecrafta byśmy mogli mieć całkowicie legalną.
Fuck it.
Oh shit!
Nikt nie mówił, że będziemy wszystko robić legalnie.
Dobra, ja się kręcę chyba w kółko. Dobra, <laughs> chrzanić.
Ja tam zacznę robić to, co mieliśmy robić.
Nie.
Trochę mi to zajmie pięścią. Da się w ogóle?
Da się. Tylko no trochę to będzie trwać. Dobra, się też utopię? Moje nuggetsy.
Ech, ja. To ja zacznę. Powiedz mi, jak będziesz już u mnie.
No ja, shit, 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 shit. Cały czas przyciskam Alt niechcąco. Nie wiem dlaczego. Pamiętasz kod na pickaxa?
Nope.
A, przecież ja mogę w game mode iść.
No właśnie.
Oj, to zajmie mi wieki.
I teraz ja złapałem strzała.
Nice.
Gdzie jest to przejście? Shit. Aaaa, kręcę się w kółko.
Co ty gubisz się w tym?
Tak.
Okej. Jesteś już, masz na mnie wizję?
No jestem dla ciebie.
No, to...
Ale czekaj chwilę.
Co?
Zmienię sobie game moda. Game mode 1. Dam ci pickaxa.
Gdzie?
Daj mu pickaxe, trzymaj.
Mieliśmy zniszczyć źródło zła.
Weź tym pickaxem. Już masz.
Jej. Zamiast zniszczyć źródło zła, my tłuki, żeśmy wlazli w źródło.
<laughs> W źródło zła.
Dobra, trzymaj tego pikaksa z powrotem, bo będziesz później o niego płakał. Lecimy.
Shit, ja cały czas w game modzie jestem. Mode 0. To game moda nie mogę zmienić. Game... Fuck. Nic nie mów na temat tego, co tam jest.
Szczerze. Ech.
Ty, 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 no. Co? Co? Co?
Staram się to przeczytać.
Thanks for playing.
Tak, to jakoś idzie, a to?
Thanks for playing. Nie.
N, F, T, W? Czy for the win, tak? Ale co?
Nie wiem.
I win? I win? <laughs>
<laughs> Kurde.
Fuck you.
<laughs> Ale patrz, jaka fajna ta, jaki fajny wybuch.
Ty dobre, jak w tym. Metal Slug. Nie, nie, nie podpalaj tego <laughs> jeszcze, bo tu jest coś do przeczytania. Thanks for playing. Leave your score on the forum page. Remember to leave a rating. One final note to read.
Jeszcze, szczerze? Szczerze, mój rating na tą mapkę?
Ale tu chodzi rating, jak nam wyszło.
1,5.
No wskakuj tam do środka.
Co, gdzie do środka?
Tu.
To fuck you! Nie wystrzeli w kosmos.
<laughs> No właśnie o to chodzi.
<clears throat> Zobaczmy tą notkę.
Dobra, to ja pokładę TNT.
Tak, ten czas obuduj mnie. Ech. Zniszczyłeś źródło zła. Dobra robota. Dzięki za grę. To samo, co było na tym napisane. To samo, co było tam napisane. Dzięki do tego i tego kolesia. Nah.
Nic ciekawego.
Nope. Okej.
No.
Od razu lepiej.
Od razu to lepiej wygląda. Ale ja wiem, co jeszcze muszę zrobić.
Obudziłeś zombiaka.
Ja wiem, co jeszcze muszę zrobić.
Co? O, woda. Też sobie wyjdę stąd. Gdzieś ty poleciał?
Nie, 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 nie. Zmień sobie game moda.
Już tam nie zmieni.
Game mode no h h q 1.
Już?
It's not a valid number. Nie mogę ci zmienić, musisz sam sobie zmienić.
O, come on.
To nie jest serwer, tylko LAN.
Na to coś, jo?
Może ten, wystawiamy oceny takie nasze.
Moja ocena? 1,5 z 10.
Nie no, dla mnie tak
Dobra, 2 minus.
na 10.
Na 10, tak. Więcej ta mapka ode mnie nie dostanie. Króciutka.
Znaczy, no strasznie krótko jest.
Dwóje dostaję za próbę z texture packiem. Jeżeli koleś rzeczywiście sam go też zrobił, albo nie wiem, ten team zrobił ten texture pack, to tak wygląda dobrze, ale jest niedokończony i ma pełno bugów.
Znaczy, jak tekstur pack jest tylko pod tą mapę, to też nie muszą robić wszystkiego, nie?
Tak, ale no nie, no jest ładny i w ogóle, tak.
Pamiętaj to.
Ale większość rzeczy już gdzieś widziałem, czyli nie wszystko kompletnie robili sami. To jestem w stanie powiedzieć na pewno. I no...
Efekt wybuchu w texture packu jest zajebisty.
Tak, ale to też jest ściągnięte skądinąd. I nie mówię, że z tej gry, o której mówiłem, tylko w innym texture packu też jest tego typu efekt.
O, redstone.
Także no, trochę nie wiem, czy to my jesteśmy takie derpy, czy to po prostu tak słabo wyjaśnione to było.
No jeszcze jest w game modzie problem z tym texture packiem.
Co w game modzie? Co, że nie wszystko widać tak, jak powinno być.
Mhm.
No, przezroczyste zostają te.
Znaczy ja bym dał tej mapce z 3.
Jest krótka. Texture pack jest niedokończony.
Budynki nie są zbyt ładne.
No nie są zbyt piękne.
Chociaż jak na taki, wiesz... Bo to był, ale czekaj, bo pamiętaj, że koleś mówił, że to jest jego pierwsza mapka.
Tak.
Więc musimy też patrzeć na to.
No dobra, jak na pierwszą mapkę.
To z 5 bym dał. 5, 6 bym nawet dał.
Nie wiem, zobaczę jeszcze to miasto.
5,5, no.
Spojrzę sobie jeszcze na to miasto.
A po co to?
Nie, coś mi się przypomniało. Przypomniał mi się kościół. I przypomniały mi się te drzwi. Sorry, to może być twoja pierwsza mapka, ale nawet kiedy pierwszy raz grasz w Minecrafta...
To jest Anglik, on tego nie będzie oglądał. Znaczy, no.
No wiem, no ale ja mówię tak ogólnie, tak? Jeżeli to jest twoja pierwsza mapka...
Ale pamiętaj, że to może być przez to, że my gramy na 1.4.5, a ta mapa nie wiadomo na co była, nie?
Co? I co, i to by zmieniło pozycję drzwi?
Ta, bo z drzwiami przecież robili kilka jakichś tam pierdół.
Nie wierzę.
Ale ten, ja bym dał
Krzyż i tak, i tak chujowo wygląda.
z 5, no. Bo skoro to jest pierwsza mapka, to tak czy siak jest...
Na. Co to jest w ogóle?
Nie wiem.
Tego w ogóle nic nie było wyjaśnione. Co to jest?
To jest airstrip.
Eksperyment?
Lotnisko.
What? Nie. No nie, no. 3 minus. Ostatnie słowo.
No, 4. Niech będzie.
Te drzwi, ten krzyż.
Wysadzamy?
Historia króciutka. Taka w sumie podstawowa też, no ale dobra, no pierwsza mapka, bla bla bla. Texture pack, no nie wiem, no połowa z tych rzeczy wydaje mi się, jakbym już widział w innych texture packach, także no dużo ten texture pack nie ratuje.
Nie.
Wydaj mi jednego tego TNT. Mi się nie chce szukać.
Tam leży. Tu. No.
Szybciej to się wysadzi. Ja się zajmę kościołem.
Trzymaj po prostu prawy.
Ja wolę klikać. Maniek.
Nie, bo potem będzie na nagraniu same klikanie.
Już się przyzwyczaili z Lola.
Chyba przesadzam z tym TNT, ale chrzanić.
Jak serwer nam nie padnie, to będzie dobrze. O, nie!
Jak serwer nam może paść, jak to nawet nie jest serwer?
Znaczy, no tak. Gdzie jest obsydian?
A zresztą mam 8 giga RAMu w tym laptopie.
Gdzie jest obsydian? Potrzebuję obsydian.
Ja mam, trzymaj. Gdzie jesteś?
Bo co jak co, ale grani beacon trzeba uchronić przed wybuchem.
Tutaj jesteś?
Tu. Ups.
A tak, szkołę trzeba wysadzić.
Marzenie każdego.
Co?
Marzenie każdego.
Te.
Ucznia, dyrektora, nauczycieli, każdego.
Przynajmniej w Minecrafcie się tam da to zrobić.
Dobra, teraz można wysadzać.
Czekaj jeszcze chwilę, jeszcze jeden budynek.
Znaczy, w sensie ja jeszcze podkładam TNT pod ten kościół zasrany.
Podłóż pode mną. No bez przesady.
Hmm?
Dokładnie, tak jak kiedyś się bawiliśmy.
Yep.
Na którym ja jestem poziomie?
Nie wiem, ale dosyć wysoko.
123. 123. Dobra, odpalam.
Bye bye.
Jecha!
Oh my god. Lagi.
Ja nie mam. <laughs> Takich sporych.
A, połowa się nie odpaliła.
Nie, to jest lag.
Serio?
No.
Damn.
Bo patrz u mnie.
Okej.
<laughs> To jest chyba lag.
Dobra, to co? Widzimy się w następnym let's playu Minecraftowym jakimś.
Albo w czymś innym. Tak, widzimy się w następnym let's playu Minecraftowym bądź jakimś innym i...
Powtórzyłeś właśnie, co powiedzieliśmy wszystko.
Tak, wiem. I mi się wydaje, że takie mapki będziemy częściej robić z oceną.
Tak.
Z oceną, że będziemy swoje własne oceny dawać.
Tak, czemu nie?
Tylko musimy jeszcze znaleźć nazwę na tę serię.
Nez i Sim oceniają.
Okej, niech ci będzie.
Oryginalność.
<laughs> Oryginalność przede wszystkim. A teraz Chicken Wings.
Co?
Chicken Wings. Ej, zniknęło mi. No jest.
Dobra, ja spadam.
<laughs> Do zobaczenia. Ty cały musiałeś obrobić tutaj to całe?
Co cały? No grób musiałem zachować.
Ale nie wiedziałem, że ten enchanting table jest antywybuchowy.
A nie budujesz go z obsydianu?
Tak.
No to masz.
<laughs> Mam Efficiency 1 na Diamond Pickaxe.
Awesome.
Ty już poszedłeś?
No.
Okej, to do zobaczenia, cześć.
Na razie.